Na konferencji w belgijskim Spa, która dla Polski jest ostatnią szansą na uzyskanie pomocy Ententy, czechosłowacki minister spraw zagranicznych Edward Benesz forsuje podział Śląska Cieszyńskiego bez przeprowadzania plebiscytu. Brytyjski premier David Lloyd George, licząc na korzyści ze współpracy z Rosją Sowiecką, wymusza zgodę na przyjęcie linii Curzona jako linii polsko-sowieckiego zawieszenia broni, oddanie Wilna Litwie i złożenie w ręce alianckie przyszłości Galicji Wschodniej i Gdańska. W zamian Anglicy składają nigdy niezrealizowane obietnice dostaw sprzętu i broni. Premier Władysław Grabski, licząc na pomoc w negocjacjach z bolszewikami, godzi się na tę propozycję, co kończy się jego dymisją. Lenin, który nie jest zainteresowany pokojem z Polską, odrzuca alianckie pośrednictwo w negocjacjach.